Witam Cię bardzo serdecznie na moim kanale. Dawno mnie tutaj nie było, ale już wracam. Dzisiaj porozmawiamy sobie o numerologii. Tak, o tym jeszcze tutaj na tym kanale nie było. Kilka miesięcy temu moja świadomość, dusza, przyszła inspiracja właśnie z góry, bardzo wyraźnie przekazała mi: zrób kurs numerologii. Byłam tym bardzo zaskoczona, bo nigdy w życiu nie planowałam tworzyć kursu numerologii, właściwie odchodziłam od numerologii pitagorejskiej. I to nie było też jakimś moim celem, żeby tworzyć kurs. Nie było to coś, co miałam w wizji po prostu od lat, a przyszło bardzo spokojnie, ale też bardzo tak inspirująco. Nie chciało odejść. Jestem manifestorem, więc jak schodzi inspiracja, to po prostu działam. Już się tego nauczyłam. Na początku próbowałam to zrozumieć, pytałam, dlaczego numerologia, dlaczego teraz, przecież pracuję z energią, z podświadomością, z duszą, z polem, z numerologią źródłową. A potem zaczęłam odczuwać, że właśnie o to chodzi, że numerologia, którą znamy z tej starej ziemi, to tylko taki wierzchołek. Wierzchołek albo jako na górze, tak na dole, korzeń, bo pod spodem czy właśnie na górze jest coś o wiele głębszego. I zaczęłam patrzeć na te liczby nie jak system opisów, nie jak tabelkę cech, nie jak na coś, co mówi nam, jacy jesteśmy. Zaczęłam je bardziej odczuwać jak żywe wibracje, jak pola, które mają um, swoją częstotliwość, strukturę, swój rytm, swoją wibrację, swój pion, tak jakby energoinformacji. I wtedy zrozumiałam, że ten kurs nie będzie o zamykaniu kogokolwiek definicji, nie będzie o karmicznych wyrokach, bo to jest stary język, o ograniczeniach, o tym, masz taką i taką liczbę, więc zawsze będziesz taka. Właśnie odwrotnie. Chcę mówić o numerologii nowym językiem, językiem świadomości, językiem rozwoju, językiem, który otwiera i pozwala Tobie rozkwitnąć. Oczywiście będą podstawy numerologii pitagorejskiej, bo chodzi o strukturę. Będzie ta struktura, będzie wiedza, będzie zrozumienie zależności w dacie urodzenia, będą opisy liczb, które teraz już się tworzą, teraz jak nagrywam. Będzie praca z wzorcami również takimi blokującymi, czyli pod, tak popatrzymy na to troszkę psychologicznie. Będzie również przestrzeń na spojrzenie na zdrowie, na to, jak dana wibracja może manifestować się poprzez Twoje ciało. Ale sercem tego kursu jest coś kompletnie innego. Chcę, żebyś nauczyła się czuć swoją wibrację, czy wibrację osoby, z którą będziesz pracować. Nie tylko wiedzieć, jaką masz liczbę główną, bo to jest taka soczewka, dziurka od klucza, przez którą możesz popatrzeć. Tylko poczuć ją w pełni w sobie. Bo dla mnie ta główna wibracja jest jak korzeń, a korzeń nie jest ograniczeniem, korzeń jest zakotwiczeniem. To coś, co łączy cię z ziemią w tu i teraz, z twoją obecnością właśnie w tym świecie. I dopiero kiedy jesteś zakorzeniona w sobie, możesz naprawdę rosnąć, rozkwitać, rozwijać się do góry.
I bardzo zależy mi na tym, żeby ten kurs był też przestrzenią kontemplacji, żebyś mogła usiąść z tą liczbą, poczuć ją w ciele, zobaczyć, gdzie ona w tobie oddycha, gdzie ona może spowodować jakieś napięcie, gdzie daje lekkość. Żebyś mogła zobaczyć i swoją datą, datę, ale również datę klienta jako po prostu żywe drzewo, z którego wyrasta Twoje doświadczenie rzeczywistości. I to nie jest, nie będzie tylko kurs o liczeniu. To jest kurs o poszerzeniu świadomości. To jest też podróż dla, dla mnie samej tak naprawdę. I czuję, że ten moment startu, również przyszło to z góry, dwudziestego pierwszego marca, to też nie jest przypadek, to początek nowego cyklu, nowego oddechu, rozkwitu. I ja sama w tym momencie jeszcze tworzę materiały, piszę, dopisuję, słucham. Um, ja również odradzam się w tym i to jest bardzo żywy proces i to jest piękne, bo właśnie tym też jest numerologia. I jeśli czujesz, że liczby były zawsze dla ciebie czymś więcej, że nie jest w nich jakaś głębia, jeżeli masz w sobie gotowość przede wszystkim, żeby przestać patrzeć na numerologię jak na system ograniczeń, a zacząć traktować ją jako drogę do siebie, to może jest to przestrzeń po prostu dla ciebie. Dla mnie jest to powrót znowu do korzenia. Zobaczcie, jak to się pięknie ułożyło. Do tego, kim jesteśmy w swojej esencji. Bardzo cicho, ale pewnie czuję, że to dopiero początek nowego języka, którym my zaczynamy tak naprawdę mówić, bo zobaczcie, co się zadziało kolektywnie. Nasze karmy zostały wyczyszczone. Więc dlaczego mamy wracać do starego języka i nadawać sobie karmę? Więc nawet jeżeli ty masz w sobie, nazwę to jeszcze tym starym językiem, liczby karmiczne trzynaście, czternaście, szesnaście, dwadzieścia sześć, dziewiętnaście, to one nie są już liczbami karmicznymi. I tak jak wczoraj sobie pisałam tutaj w skrypcie, dla mnie ona jest liczbą potencjału. Ona otwiera cię na kompletnie inny potencjał w sobie i zobacz, jaka jest wibracja samego słowa karma. Jak ty ją czujesz? Ona już jest odczuwalna jako, jako coś ciężkiego, dlatego że kolektyw i program, który mamy, jeżeli chodzi o karmę, jest taki ciężki. A jeżeli powiem, że to jest liczba potencjału, twojego rozwoju, to patrzysz na to z kompletnie inną lekkością i zauważasz w tym już możliwość. Nie? Więc poczuj w sobie, czy chcesz uczestniczyć w takim kursie, czy chcesz otworzyć się bardziej na czucie. Przypominam, że mamy rok dwa tysiące dwudziesty szósty. Jeżeli jesteś i znasz mnie z Instagrama, to wiesz, że robiłam tam live na temat tego, jak bardzo w tym roku będzie podkreślone odczuwanie poprzez nasze własne ciało. Stąd też może ten kurs do mnie przyszedł, albo świadomość tak podyktowała, żeby rzeczywiście skupić się na tym odczuwaniu w sobie.
Ja pisząc w ogóle skrypty dla Was, opisując teraz wibracje główne, ja, <laughs> ja to opisuję jako korzeń wibracji. Sama łączę się z całą energią, którą, która częstotliwość danej wibracji mi pokazuje. I dla mnie to też jest proces, bo to jest tak, jakbym dotknęła numerologii pitagorejskiej, czy tam troszkę wedyjskiej, numerologii źródłowej. Teraz wracam do tego korzenia, aby odkryć go na nowo. I do tego zapraszam Ciebie również. Bo pamiętajmy o tym, że nie jesteśmy tylko tą malutką dziurką od klucza, jesteśmy całym polem. Jeżeli to z Tobą rezonuje, to oczywiście zapraszam serdecznie i do następnego.